Pomyślałam, że byłoby fajnie dobrać stylizację moją i Poli pod kolor właśnie wózka. Przy wyborze wózka kieruję się właściwie najbardziej tym, aby był on lekki, poręczny, łatwy w użytkowaniu, ale to, na co najbardziej zwracam uwagę, to to, aby spełniał wszystkie normy bezpieczeństwa, tak żebym ja czuła się spokojna w momencie, w którym dziecko w tym wózku siedzi. A dodatkowo świetnie by było, gdyby właśnie tapicerka wózka była w moim ulubionym kolorze. Zazwyczaj kupujemy ten wózek i wybieramy kolor taki, jaki najbardziej nam się podoba. I potem już dobieramy tą stylizację pod względem tego, co jest dla nas najważniejsze, pod względem wygody, tak żeby było również spójnie, żeby nasze stylizacje współgrały razem z dzieckiem. I nawet nie zdajemy sobie sprawy, że ta stylizacja może nam się kompletnie gryźć z kolorem wózka. Przy doborze stylizacji zazwyczaj, właściwie nie zazwyczaj, zawsze stawiam na pierwszym miejscu wygodę. Na pewno nie założę, wychodząc z dzieckiem na spacer, czy jadąc w podróż, nie założę szpilek, czy nawet koturn. Z dzieckiem, to zwłaszcza w takim wieku jak Pola, bardzo dużo się biega, występują różne nieprzewidziane sytuacje, dlatego ta wygoda odgrywa tutaj bardzo dużą rolę. Na drugim miejscu, tak drugorzędnie, są dopiero kolory, faktury, jakieś materiały, na które patrzę. O ile jest to taki zaplanowany spacer, mam dużo czasu, to pozwalam sobie poeksperymentować, poprzebierać się, by tą wygodę połączyć też z jakąś elegancją, żeby to wszystko ładnie i schludnie wyglądało. Odrzucimy sobie takie pstrokate rzeczy, żebyśmy z tym wózkiem tak za bardzo się nie zlały w jedną taką kolorową kropkę. <clears throat> Dlatego to już nam od razu odpada. Jeśli byśmy wybrali na przykład jakieś czerwone leginsy czy różowe, moglibyśmy na górę gładką koszulę, tylko z takimi maleńkimi, wypukłymi kropeczkami założyć. Tutaj możemy oczywiście wybierać sobie jakieś obuwie. Tutaj mamy typowo sportowe, w zależności od tego, jaki kolor wybierzemy. Gdybyśmy postawili na biel, to te buty jak najbardziej by się sprawdziły. Jednak gdybyśmy dopełnili sobie górę, zrobili białą, dobrali na przykład czerwone leginsy, to myślę, że takie białe sandałki bądź białe balerinki byłyby w sam raz.